Na zdjęciu widać tłum ludzi maszerujących ulicą, wśród nich dzieci w białych strojach z czarnymi elementami, trzymające balony. W tle znajduje się budynek z balkonami, na którym widnieje transparent z napisem Przyjaźń Drugba. Obraz oddaje atmosferę święta pierwszomajowego w 1967 roku w Mrągowie. Zdjęcie przedstawia wnętrze biblioteki z regałami pełnymi książek, a dwie kobiety stoją przy półkach, przeglądając publikacje. W tle widać oznaczenie prawa czytelniana, wskazujące na zasady korzystania z biblioteki. Scena oddaje spokojną atmosferę pracy w wypożyczalni dla dorosłych. Na zdjęciu uwieczniono grupę osób siedzących przy stołach w czytelni, z książkami i czasopismami wokół nich. W tle widoczne są regały z literaturą i okna przepuszczające naturalne światło. Obraz przedstawia spotkanie lub naukę w bibliotece. Zdjęcie przedstawia stary budynek z charakterystycznym stromym dachem i wieżyczkami, otoczony drzewami. Budowla wygląda na zaniedbaną, z widocznymi śladami czasu na ścianach. Jest to fotografia mrągowskiego stacji sanepidu. Na zdjęciu widoczna jest grupa osób stojących na scenie, ubranych w oficjalne stroje, z transparentem plon wieży wielkich lód w tle. Zgromadzenie wygląda na uroczyste, z publicznością przed sceną. Obraz przedstawia wojewódzkie dożynki w Mrągowie w 1968 roku. Zdjęcie pokazuje grupę osób podczas ceremonii przecinania wstęgi, z transparentem Drogi Przyszłości Ematif w tle. Uczestnicy są ubrani w płaszcze, a scena ma oficjalny charakter. Obraz oddaje moment otwarcia rejonu dróg publicznych w Mrągowie w 1977 roku. Na zdjęciu uwieczniono grupę osób, w tym kobietę w centrum, kopiących ziemię łopatami nad jeziorem Czos. Scena ma charakter społecznej pracy, z domami i drzewami w tle. Obraz przedstawia biegi przełajowe lub czyn społeczny w Mrągowie. Zdjęcie przedstawia kobietę trzymającą magazyn z okładką filmu, stojącą w bibliotece wśród półek z książkami i czasopismami. W tle widoczne są inne publikacje, a scena oddaje atmosferę pracy bibliotecznej. Obraz ukazuje Halinę Snopkiewicz w bibliotece w Mrągowie. Na zdjęciu uwieczniono grupę osób pracujących przy kopaniu ziemi na ulicy Lenina, z łopatami w rękach. W tle widoczne są domy i roślinność, a scena ma charakter wspólnego wysiłku. Obraz przedstawia czyn społeczny w Mrągowie. Zdjęcie przedstawia kordon milicji z tarczami, stojący naprzeciwko demonstracji, z dymem unoszącym się w powietrzu. W tle widoczny jest budynek i samochód, a scena ma napiętą atmosferę. Obraz oddaje moment pacyfikacji demonstracji 11 listopada. Fotografia czarno-biała przedstawiająca najmłodszych harcerzy podczas zbiórki. Chłopcy w mundurach harcerskich stoją w rzędzie, trzymając proporce. W tle widać las i namioty, oddając atmosferę obozu.
Uczestnicy sesji popularnonaukowej Mrągowskiej Biblioteki Publiczne w XXX-leciu PRL 1974 rok. Zdjęcie grupowe uczestników sesji, od prawej w pierwszym rzędzie. Serafina Otkińska, bibliotekarz, Wanda Rabkowska. Grupa siedzi przy stołach w sali konferencyjnej, z notatkami i książkami przed sobą, w tle widoczne flagi i plansze. Zdjęcie przedstawia budynek mleczarni, prostą, murowaną konstrukcję z dużymi oknami i kominem. Wokół rośnie trawa, a w tle widać kilka drzew, co nadaje zdjęciu sielski charakter. Uczennice Państwowego Liceum Pedagogicznego w Mrągowie w pochodzie pierwszomajowym. Fotografia ukazuje grupę uczennic w rzędach, ubranych w szkolne mundurki, niosących transparenty i kwiaty. W tle tłum ludzi i budynki, atmosfera jest radosna i uroczysta. Akademia w Domu Kultury w Mrągowie. Sala widowiskowa Powiatowego Domu Kultury. Zdjęcie przedstawia salę widowiskową z publicznością siedzącą na krzesłach, na scenie widoczni artyści w strojach ludowych. W tle dekoracje i kurtyna, scena oświetlona reflektorami. Stoiska handlowe na Placu Zwycięstwa od 1997 roku. Piłsudskiego, potocznie zwanym Placem Rocha. Fotografia ukazuje kilka straganów z towarami, wokół których kręcą się ludzie. W tle kamienice i latarnie, atmosfera jest gwarna, typowa dla lokalnego targowiska. Kącik dziecięcy w MBP w Mrągowie. Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Olsztynie. Zdjęcie przedstawia kącik z niskimi stolikami i krzesełkami, gdzie dzieci czytają książki i rysują. W tle regały z kolorowymi książeczkami i zabawki, panuje ciepła, przyjazna atmosfera. Ryszard Sternik przed Bazyliką Nawiedzenia NMP w Świętej Lipce. Fotografia przedstawia mężczyznę stojącego przed frontonem barokowej bazyliki. W tle widoczne wieże i detale architektoniczne, mężczyzna ubrany w płaszcz, połóz jest spokojna. Biegi przełajowe nad jeziorem Czos w Mrągowie. Na wzniesieniu obecnie znajduje się OS Grunwaldzkie. Zdjęcie ukazuje biegaczy na trasie biegu, otoczonej lasem i jeziorem. W tle wzniesienie, na którym dziś stoi osiedle grunwaldzkie, atmosfera jest dynamiczna i sportowa. Zofia Prusik przed domem w Baranowie K. Ostrołęki. Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Olsztynie. Fotografia przedstawia kobietę stojącą przed drewnianym domem z werandą. Wokół ogród i płot, w tle pola, scena oddaje wiejski, spokojny klimat.